Generalnie rzecz biorąc, tak patrząc na otoczenie europejskie w tej chwili, pan przewodniczący zapytał się, jak jest w innych krajach, jeśli chodzi o rozwój kogeneracji. Ja podejrzewam, że punkt widzenia zależy od punktu siedzenia i jeżeli kraj taki jak Dania, przede wszystkim ze względu na systemy ciepłownicze, kiedyś sobie postawiła bez dyrektywy unijnej taki cel, że wszystko, co się da wyprodukować na kogeneracji, to produkujemy na kogeneracji. Czyli sobie założyli własny plan rozwoju, to taki sobie cel założyli, bo mieli w tym jakiś sens. Czy oni sobie postawili cel elektryczny, czy sobie postawili cel bezpieczeństwa, czy ekologiczny, nie nam w tym momencie dyskutować, ale powodem takiego stanu rzeczy był cel, który sobie postawili, postawili go i postanowili konsekwentnie do niego doprowadzić. I teraz
Ale wie pan, to jest tak, że oni, tak jak pan powiedział, postawili sobie cel wszystko, co się da. I to jest to słowo klucz. Wszystko, co się da.
oczywiście pod tym musiało coś tkwić, co się da, to znaczy tam siedziało jakieś na pewno inne dno. Ja wiem mniej więcej, że chodziło tutaj przede wszystkim o ekologię, więc automatycznie jakby to transformuje. Weźmy po drugiej stronie Sundu Szwecja, która ma podobną strukturę ciepłownictwa, gdzie ciepłownictwo systemowe ma znaczący udział. I tam jak znajdziemy w strukturze produkcji w kogeneracji jest bardzo niska. I zapytam się dlaczego? Przecież to generalnie rzecz biorąc te same głowy, te same myśli. Zupełnie inny cel. Tam była efektywność, tutaj jest ochrona środowiska i wykorzystanie energii odnawialnej. W strukturze technologii kogeneracji jest w mniejszości, w strukturze paliw przeważającej większości są energie odnawialne i na przykład energia wykorzystana z odpadów komunalnych. Podobnie. Więc mamy tutaj jakby dwie różne elementy. Obydwa kraje z tej Europy, która przeżyła szok energetyczny, kryzys energetyczny, zupełnie dwie rozwiązania. Dyrektywa zamyka to wszystko w tej chwili w jedną całość, czyli mamy dokładnie te same narzędzia do realizowania efektywnych systemów ciepłowniczych. W jednym rzędzie są kogeneracja, energia odnawialna i ciepło odpadowe z przemysłu. Te trzy narzędzia mają nam posłużyć do tego, żeby rozwiązać problem efektywności w systemach ciepłowniczych. Dla nas, spalaczy, wychodzi na to, że kogeneracja stoi na pierwszym miejscu. Jak się po jakimś czasie przeobrazimy nie w spalaczy, to może będziemy mieli inny cel. A na jedno są pytanie, czy będzie jeszcze chwila na temat organizacji rynku, a to później, tak?
Tak.
Dobrze, dziękuję.